Hej, tutaj Justyna i witam Was na kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam taką troszeczkę tygodniową, urodzinową przygodę, bo zaplanowałam sobie kilka rzeczy. Mamy dzisiaj niedzielę ósmego maja i pierwsze co, to zmierzam do Warszawy. W poniedziałek i we wtorek będę sobie pracowała z Warszawy, z nowego biura, które Wam pokażę. A dlatego będę pracowała z Warszawy, to było takie trochę moje widzimisię. E, zrobiłam sobie prezent urodzinowy i kupiłam sobie bilet na OneRepublic, taki prezent from me to me. No i co? Marzył mi się, marzył mi się, bo bardzo ich lubię. Oni mają fajne instrumenty na żywo. Pokażę Wam jakieś tam urywki z koncertu. No i co? No i zapraszam. Powiem Wam, że jakby codziennie jeździło się A czwórką, tak jak dzisiaj, to życie byłoby piękne. Pociąg mam dopiero o czternastej czterdzieści, jest jedenasta dwanaście, powiem Wam, że mam zarąbisty czas. No i co? Idę się pakować powoli. Zrobiłam sobie listę, co wziąć, bo ja po prostu ciągle czegoś zapominam i pewnie i tak czegoś zapomnę. Nie mam długiej listy, ale mniej więcej wiem, co mam zabrać, także zobaczymy się dopiero pewnie, jak będę szła na pociąg. To będzie vlog, będzie fajna relacja, więc mam nadzieję, że będzie się fajnie Wam oglądało. Jestem spakowana w plecaczek. No i jadę do Warszawy. Wiem, że wybrałam się jak na tydzień, ale jadę na, na trzy dni. Po prostu idealna pogoda na wyjazd. Ja to zawsze mam szczęście do pogody. Do Warszawy jadę sama. Na koncert idę sama. A to dlatego, że stwierdziłam, że w życiu sobie tyle razy czegoś żałowałam, że nie wiem, nie polecę gdzieś, albo że nie pójdę na jakiś koncert, tylko dlatego, że nie miałam z kim. Postanowiłam to zmienić. Po co sobie odmawiać? Tylko dlatego, że nie ma kto z nami iść. Ja jestem mega dumna, że jadę sama, że się na to zdecydowałam. I chcę też Wam pokazać, że jeżeli coś chcecie, gdzieś iść, coś zrobić, nie żałujcie sobie. Życie macie tylko jedno, nie? Zachęcam, bo czuję się mega fajnie. Jesteś z makiem na dworcu. Hej, ja jestem już na miejscu, jestem w moim pięknym, wielkim apartamencie, no ale po cóż mi więcej. Zamówiłam sobie pizzę i zaraz zamierzam po nią iść, więc będzie uczta. Włączę sobie muzyczkę i pochilluję. Niestety plany się troszeczkę pozmieniały. Miałam się widzieć dzisiaj z koleżanką, niestety się rozchorowała. Jeżeli to oglądasz, to mam nadzieję, że czujesz się dużo lepiej. Buziaki. No i dzisiaj, tak jak mówię, mały chill out. No i co jutro do pracy i wieczorem na koncert, także mega się cieszę, nie mogę się doczekać. W ogóle tak strasznie mija szybko czas. Strasznie szybko minął mi ten miesiąc, odkąd kupiłam ten bilet, ale chyba zawsze tak jest, że strasznie szybko mija i nie możemy uwierzyć w to, że, że już jest ten dzień. <laughs> Także mega się cieszę, mega się jaram, bo strasznie chciałam na nich iść.
Pokażę Wam jeszcze na szybko mieszkanko. Nie jest to jakieś mega super mieszkanie, ale niepotrzebne mi jest większe. Będzie kąpane chyba dzisiaj. Kupiłam sobie piwko na wieczór, proszę. Koronka się chłodzi. A tu proszę, jaka niespodzianka. Dostałam jakiegoś browarka. Na bogato, dziękuję bardzo właścicielom. Także co? Idziemy po pizzę. Ale dzisiaj jest ładnie, masakra. Idę jeszcze do Ogrodu Saskiego, bo zdążę na chwilę. Więc coś stamtąd wrzucę na pewno. Bo jeszcze tam chyba nie byłam. No jesteśmy w ogrodzie. Powiem wam, że klimacik mega spoko. Niesamowite jest to, że tutaj są bloki wszędzie dookoła, a tutaj jest ten park. Ktoś, kto tu mieszka, to naprawdę wygrał życie. Pięknie tu jest. Szkoda, że nie mam więcej czasu. No i do domu na żarło. Ale jest pięknie. No i to jest to. Ja właśnie lecę do pracy na godzinę dziewiątą. Zebrałam się w miarę szybko. No i widzimy się w pracy. Patrzcie, jaki piękny dzisiaj jest dzień. W nowym biurze mamy sporo kartonów do rozpakowania. Jeszcze godzina do końca, a jeszcze tyle mamy do zrobienia. A jeszcze całe to. Tutaj następne kartony. Tu ogólnie będzie cały open space. Trochę roboty za nami, nie powiem, jestem mega zmęczona. Po przerzuceniu cały dzień kartonów mam lekko dość, a tu jeszcze koncert wieczorem, więc jak wrócę na mieszkanie, to będę padnięta, naprawdę. Jeszcze nie wiem, do której ma trwać koncert. Wiem, że od dwudziestej pierwszej wchodzi OneRepublic, a pewnie potrwa to do dwudziestej trzeciej, więc będę wyrąbana. Ale fajnie, przynajmniej coś się dzieje. Idziemy po zdrapki. Wygrać jakieś hajsy. Tu są nasze miliony. Mamy zdrapeczki za dwadzieścia pięć złotych, będziemy drapać. Zobaczymy, co za miliony uda nam się wygrać.
No to zaczynamy. Dobra, tak na szybko, nie wiem, czy będzie słychać. Dobra, ja wygrałam dyszkę z piętnastu złotych, zwróciło się dziesięć, a Oliwka wydała dziesięć złotych, a ile tu masz?
Dziewięć.
No to Oliwka z dziesięciu złotych odzyskało się jej dziewięć. Także ładnie. No i jesteśmy w Łazienkach dzisiaj.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming.
Dobra, jesteśmy pod Torwarem. Trochę wcześniej, ale może jakoś zleci. Za nami jest stadion. Stadion, tak? Stadion. Lecimy na koncert. No i mamy go.
Woke up and dreaming about the things that we could be. And baby, I've been, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah. Come on, Warsaw. See the life like a screen behind, I see my Places and things I love. I stand up just to see. With all of the faces, you were the one next to me. You could see the line start to tremble, watching what you know out to sea. You could see your life out the window tonight. I lose myself tonight. It'll be by your side. If I lose myself tonight. Oh, oh, oh. If I lose myself tonight, it'll be. It's a classic me mistake. Someone gives me love and I throw it all away. Tell me, have I gone insane? Talking to myself and I don't know what to say. 'Cause you let go, now I'm holding on. I guess you don't know what you got until it's gone. Sometimes you gotta lose somebody just to find you really love someone. Oh, oh, and I do, and I do, and I do, yeah. Sometimes you gotta lose somebody just to find you really love someone. Oh, oh, yeah. Sometimes you gotta lose somebody. So don't tell me it's too late. Jesteście niesamowici. I need a story, something to get off my chest. My life is kinda boring, something that I can't confess. Till on my sleeves I stain red from all the truth that I said. From lying honestly, I swear that you saw me winning. I've been on the bricks. Tell me what you want to hear. Something that will light the way. Something about the insincere. I'm gonna give all my secrets away. This time, don't need another perfect line. Don't care, critics ever just be lying. I'm gonna give all my secrets away.
I worked it out, I'll be doing this. If you ever doubt, till the love runs out, till the love runs out. I'll be a ghost in the canyon, the stadium. I'll be a fifty thousand, got me like one. And I feel alright, and I feel alright, 'cause I worked it out, I worked it out. I'll be doing this. If you ever doubt, till the love runs out, till the love runs out. I got my mind made up and I can't let go. I'm killing every second till it takes my soul. Ooh, I'll be running, ooh, I'll be running till the love runs out, till the love runs out. Wherever I go, I've been looking for, looking for it. Ooh. Oh, some people pray to God for some magic. No easy love could ever make them feel the same. No easy love could ever make me feel the same. Make me feel the same, same. I know I can lie, but I'm telling the truth. Wherever I go, in the shadow of you. I know I can try, but it's something new. Wherever I go, I'll be looking for you.
No i co, po koncercie wszyscy wracają na piechotę do domu. Autobusy nie ogarniają, auta nie ogarniają, ulice nie ogarniają, więc czeka mnie czterdzieści pięć minut do domu. Także super. Póki mam chwilę czasu na to, żeby wam coś nagrać, to wam nagram. Emocje są we mnie i są świeże. W swoim życiu byłam na mnóstwie koncertów. Od Rihanny, na Rihannie byłam trzy razy. Do Maroon five, Justin Bieber, Anne-Marie. No nie liczę polskich, no bo, no bo nie liczę, takich zagranicznych. I powiem wam szczerze, że ten koncert teraz przeszedł moje najśmielsze oczekiwania. Żaden z tych artystów, na których byłam, nie miał takiej muzyki na żywo. Wiedziałam, że będzie fajnie, ale to, co zrobili na scenie, to było niesamowite. Do tego wszystkiego wokal Ryana był tak niesamowity, że no normalnie miałam cały czas ciary. A najlepsze było to, jaki on miał w ogóle kontakt z publicznością. Tym to w ogóle rozwalił system i to strasznie. Naprawdę mega. Jestem naprawdę w szoku i jestem pod wrażeniem. Naprawdę to było niesamowite. To była ostatnia noc, także lecę do pracy.
Pa! Wróciłam do domu wczoraj, prawie o dwunastej w nocy, jestem wyrąbana. Dobrze, że na dziewiątą mamy, bo nie wiem, jakbym wstała. Drapania ciąg dalszy. Dzisiaj mamy zdrapki z dziewiętnaście złotych, to co wygrałyśmy wczoraj. No i oczywiście świnki muszą sobie pojeść. Już krakowska nie ma pięknych schodków. Hej, witam Was w piątek, trzynastego maja. Wczoraj miałam urodziny i w ogóle nic nie nagrałam. W ogóle też nie nagrałam Wam, jak wyszła mi rolada. Tutaj gdzieś Wam wkleję, jak to wyglądało. Mega, mega dobre wyszło, więc na pewno zrobię jeszcze kiedyś. To robiłam z przepisu z Instagrama takiej dziewczyny, mega fajnej. Także wrzucę Wam przepis w opisie. Jestem ledwo żywa. Byłam wczoraj u babci i u koleżanki. Piłam kieliszek wina i mnie zmięło. Naprawdę. Narąbałam się kieliszkiem wina. Także no grubo. Ja jadę do roboty. Właśnie jest gigantyczny korek, oczywiście jak zwykle. Ale to chyba żadna nowość w Krakowie. Także co, jadę do roboty. Módlcie się, żebym przetrwała do siedemnastej. Dzisiaj w słońcu to jest chyba z trzydzieści pięć stopni. Tak jeszcze w klimacie urodzin idę właśnie do fryzjera, żeby obciąć to siano, które mam.